Duch, powiadasz. Witold przerwał dziwną, niepokojącą ciszę. Ezra upił łyk zimnej już herbaty. Dybuk, giluk. Są na to różne określenia. Przecież ty w to nie wierzysz. Korczyński nie pozwolił gospodarzowi skończyć. Żyd westchnął. To nie kwestia tego, w co wierzę, a w co nie. Koryn, on, popatrzył na Witolda niepewnie, po czym przeniósł wzrok na amulet, który wciąż leżał na stoliku. Korczyński wskazał głową drzwi. Co ci powiedział? Spojrzał z wyczekiwaniem. Nie podążajcie za sercami waszymi i oczyma waszymi, które was zwodzą, przetłumaczył po chwili Żyd. Mówisz dzisiaj samymi zagadkami.
Małgorzata Kochanowicz. Gdzie jest Małgorzata? Małgorzata. No bo tak się zawsze kończy, kiedy ktoś zaczyna z kryminałami. Kiedy coś zaczyna się od pisania o tych, którzy popełniają przestępstwa, potem sami próbują to oceniać. No właśnie i nagle Gośka zniknęła, a to jest jej święto. Małgorzata Kochanowicz proszona jest o doprowadzenie w trybie natychmiastowym na przesłuchanie, właśnie tu i teraz. Bardzo proszę. No wreszcie, ulżyło mi. Bohaterka się odnalazła. No właśnie. Kryminał w stylu retro. A większe fascynacje Agatą Christie czy Conan Doylem? Czy może aż tyle, albo jeszcze wyprzedzasz całą epokę?
Kryminał retro. No raczej, jak zawsze tak mówię, że zaczęłam pisać pod wpływem książek o Eraście Fandorinie i no właściwie to jest dla mnie wzorem. Ta seria cała.
Kraków. A jak Kraków, to niesamowite klimaty naszego Witolda. Witold, czy to twój alter ego?
Nie no, Witold żyje na początku XX wieku, a ja na początku XXI, właściwie już w drugiej dekadzie tego XXI.
Ale wiesz, jak to z pisarzami jest.
No nie, no on jest mężczyzna, jestem kobieta, to nie.
A, znaczy powiem tak, że są postaci w książkach detektywki kobiety, ale ja na przykład bardzo źle mi się takie książki czyta, gdzie bohaterką, detektywem jest kobieta. Dla mnie w książce kryminalnej bohaterem musi być mężczyzna.
Ale Agatha Christie stworzyła Poirot, stąd moje pytanie.
I stąd się wziął Witold. No tak, stworzyła Poirot.
Jeśli już jesteśmy przy Krakowie, to tak na przybliżenie klimatu troszeczkę jazzu, bo jak Kraków, to musi być dobry jazz.
Oczywiście.
Now you say you're sorry for being so untrue. Come on and cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. You drove me, nearly drove me out of my head while you never shed a tear.
Małgorzata Kochanowicz jak przygotowuje się do napisania książki? Robi research z internetu, siedzi w bibliotece, w archiwum, upaja się klimatem Krakowa. Jak to wygląda u ciebie?
No teraz w bibliotece ciężko byłoby siedzieć, bo bym musiała jechać do Krakowa i korzystać z Biblioteki Jagiellońskiej, ale jak zawsze podkreślam, mamy internet, mamy zdigitalizowane zbiory i większość tych materiałów zbieram właśnie w internecie poprzez grzebanie w jakichś starych gazetach na przykład. Chociaż czasami też kupuję jakieś książki. Tutaj przyniosłam taką ciekawostkę, na ogół się chwalę zawsze. Kalendarz krakowski Czecha z 1902 roku. Świetna skarbnica informacji o Krakowie początku XX wieku.
Tych perełek masz jeszcze kilka.
Tak. No, ta akurat jest najstarsza, bo tak jak powiedziałam, z 1902 roku. W domu mam mapę z 1896 roku. Nie przyniosłam jej, zapomniałam, przyznam, że zapomniałam, przyznaję się bez bicia. Boj o Krakowie, no to nie trzeba przedstawiać Boya. Tą książkę akurat, powiem tak brzydko, przytachałam z Krakowa. No jak pojechałam do Krakowa na targi, no nie mogłam sobie darować, jak zobaczyłam w antykwariacie za śmieszne 20 zł czy 25. Nie wiem, jak ja przywiozłam, bo to nie była jedna, bo jeszcze przywiozłam też kilka albumów, ikonografię ulic. No i głównie właśnie z takich materiałów i grzebanie w starych gazetach, w internecie, żeby poznać klimat tamtej epoki.
Są też mapy, tak jak wspomniałaś. Mapy pomagają umiejscowić, tak? To twoje opowieści.
Tak, pomagają. Zresztą Kraków tak bardzo się nie zmienił, zmieniły się Stare Miasto, mówimy oczywiście o Starym Mieście, zmieniły się nazwy i też jako ciekawostkę to podaję, jak pisałam Krok w ciemność, była tam ulica, jest ulica w książce, która się nazywa Ubogich, a ja uparcie pisałam Warszauera, Warszauera, ale coś mnie tknęło, że to chyba nie ta epoka i rzeczywiście w 1903 roku ulica jeszcze miała miano Ubogich, a kilka lat później została zmieniona. No, ale to są takie drobiazgi, które trzeba pilnować, żeby nie popełnić błędów, bo czytelnicy czytają, sprawdzają i potem zadają mi trudne pytania.
Czy trudniej pisze się właśnie w oparciu o te retrospekcje, czy łatwiej było ci napisać na przykład powieść współczesną?
Powieść współczesna to była właściwie jedyna, którą pisałam ciurkiem. Zajęło mi to chyba rok i 4 miesiące, znaczy ciurkiem w tym sensie, że zaczęłam i pisałam tylko tą książkę, bo ja mam w takim swoim zwyczaju, że na przykład dwie naraz piszę. Jedna troszeczkę piszę, piszę, coś mi się tam znudzi, nie mam pomysłu, odkładam i zaczynam inną pisać. Teraz akurat z wydawnictwem mam taki problem, bo ja bym chciała dokończyć kryminał, ale oni chcą ciąg dalszy, a może jutro nie będzie. No i w tej chwili pracuję nad a może jutro nie będzie. Ale obawiam się, że to chyba będzie coś grubego, bo jak tak wczoraj sobie robiłam w myślach podsumowanie, to wyszło mi tyle wątków, że to będzie na więcej książek, nie na jedno. <laughs> Tylko tytułu jeszcze nie mam pomysłu na tytuł.
Zanim do tego dojdziemy, znów wróćmy do klimatu krakowskiego, a potem fragment przeczytany przez Piotra Gutowskiego.
Szedł niespiesznym krokiem przez tonące w ciemności alejki na plantach, nie przejmując się zbytnio tym, że ta wędrówka niesie ze sobą wiele niebezpieczeństw. O tej porze ze swych nor wylegały na miasto wszelkiego rodzaju typy spod ciemnej gwiazdy, szukające okazji. Był łatwym celem, zamyślony i nieobecny, jak gdyby nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, gdzie jest i dokąd zmierza.
Szczęśliwie nie zaczepiony przez nikogo, choć wśród krzewów i drzew przemykały cienie obserwujące każdy jego krok i ruch, Korczyński pokonał 4-kilometrową pętlę, by na dłużej zatrzymać się na rogu Świętej Gertrudy i Stradomskiej. W zadumie patrzył na majaczące w ciemności strzeliste mury królewskiego zamku. Po chwili ruszył przez Stradomską o tak wczesnej porze pustą i cichą, choć w dzień zapełnioną tłumem mieszkańców żydowskiego Kazimierza. Spotykało się tutaj poważnych Żydów w lisich czapach i długich, czarnych, lśniących hałatach. Stare Żydówki w rudych lub czarnych perukach na głowie, piękne, młode Żydówki w kolorowych szalach, stojące w drzwiach sklepików i reklamujące swój towar.
Tutaj jest mowa o wędrówce po Plantach. Ja 2 lata temu, jak byłam na targach krakowskich, sobie taką wędrówkę zrobiłam przez całe Planty. Rzeczywiście zajmuje to około godziny, żeby przejść całe Planty. Nie wiem jak Państwo, ale ja oczami wyobraźni widzę ten kawałek Krakowa. Ale no, byłam tam bardzo dużo razy, więc może dlatego.
Stąd też moje pytanie. Małgorzata Kochanowicz coraz bardziej jest zachłanna na Kraków, bo coraz więcej o tym pisze i coraz więcej przeżywa. Mam takie wrażenie jako odbiorca twoich książek. Ta zachłanność na Kraków.
No tak, w pewnym sensie tak, ale ja myślę, że każdy, kto chociaż raz pojechał do Krakowa i szedł sam, bez przewodnika, bez wycieczki, tylko właśnie skręcał sobie w te boczne uliczki, to smakuje ten Kraków. Ten Kraków widziany z perspektywy takiej samotnej wędrówki jest na pewno inny niż Kraków z wycieczką. No teraz Kazimierz jest zupełnie inny, kiedyś to była zaniedbana dzielnica. Dla mnie akurat na Kazimierzu w tej chwili jest za dużo ludzi. No teraz przez pandemię wiadomo jest troszeczkę inna sytuacja, ale jeszcze jakiś czas temu jak byłam, to za dużo ludzi, za dużo reklam, za dużo hałasu i za dużo turystów.
Remember, I remember all that you said. Told me love was to plebeian. Told me you are through with me. And now you say you love me. Well, just to prove you do, come on and cry me a river, cry me a river. I cried a river over you.